Halo, halo migawka, witajcie w migawkowym przeglądzie newsów. Czas na największe korporacyjne trzęsienia ziemi, spektakularne klapy i historyczne powroty. Dzisiaj omówimy, dlaczego Sony zmusiło Tencenta do wstrzymania prac nad klonem Horizon, jak jedna plotka o A I zabiła całe studio, które tworzyło nową grę z serii Postal i dlaczego Netflix właśnie stał się właścicielem Mortal Kombat i Hogwarts Legacy. Pokażemy też, jak FromSoftware zaliczyło największą klapę D L C w historii, dlaczego Path of Exile dwa będzie miał podwojony F P S na konsolach oraz na jakiego gigamoda do Gothica czekamy. A w wielkim finale największe i najbardziej kontrowersyjne przejęcie w historii gamingu, saudyjski fundusz przejmuje niemal dziewięćdziesiąt pięć procent udziałów w Electronic Arts. A jeśli cenisz sobie takie ostre i szybkie podsumowania, koniecznie zostaw subskrypcję i łapkę w górę, żeby ten kanał mógł się rozwijać. Także co, nie marnujmy czasu, zaczynajmy! Zacznijmy od pozytywnych wiadomości, a w zasadzie od mojej osobistej rekomendacji. pięć milionów sprzedanych kopii. Zobaczcie, jak nordycki R T S Northgard świętuje swój sukces darmową aktualizacją i wielką przeceną, a co najważniejsze, to moja ulubiona strategia. Studio Shiro Games wydało Northgard Definitive Edition, edycję kompletną ciepło przyjętego R T S-a o Wikingach. Aktualizacja zawiera nowe biomy, odświeżony wygląd jednostek i przeprojektowany sklep wewnątrz gry. Ta gra to absolutny sztos. Gorąco wam polecam, sam mam w niej przegrane blisko sto sześćdziesiąt godzin i to jest wciąż mało. Choć Northgard ma już osiem lat, twórcy ciągle aktywnie wspierają grę. Co najważniejsze dla graczy, Definitive Edition jest dostępny za darmo dla wszystkich posiadaczy podstawowej wersji gry. Niestety w kwestii klanów będzie tutaj rozczarowanie, ponieważ wersja nie posiada wszystkich dostępnych klanów, a tylko jego część. Jeśli nie macie tego hitu, możecie go dorwać na Steamie w historycznej obniżce aż o sześćdziesiąt procent. Warto! Od wikingów, którzy dostają darmowy content, przenosimy się do krainy, która czekała na podstawowy feature przez prawie dwie dekady. Marzenie fanów World of Warcraft się spełniło. Zobaczmy, na jaką kluczową funkcję gracze musieli czekać ponad dwadzieścia lat i dlaczego ta zmiana może zamienić Azeroth w The Sims. Wraz z aktualizacją jedenaście kropka dwa kropka siedem i wczesnym dostępem do dodatku Midnight, World of Warcraft w końcu wprowadził system wirtualnych domów. Gracze, którzy wykupili preorder, mogą już rozpocząć specjalne zadanie po upragnioną nieruchomość. Ta funkcja to nie tylko dodatkowe miejsce do magazynowania, Twórcy dodali mnóstwo dekoracji, dzięki czemu ork, elf czy nieumarły może poczuć się jak w Animal Crossing. Blizzard obiecuje, że to dopiero początek. W planach są dodatkowe zadania, nagrody za reputację, a nawet specjalne eventy związane z domami. Co ważne, domy pozostaną bezpieczne nawet jeśli gracz przestanie płacić abonament. Funkcja trafi do wszystkich graczy trzeciego marca wraz z premierą jedenastego rozszerzenia do WoWa Midnight. A skoro mowa o klasykach, to teraz news, który ucieszy każdego Polaka gotikowca. To będzie powrót do Khorinis, ale w zupełnie nowym miejscu. Zobaczcie, jak wygląda finalny zwiastun Gigamoda do Gothic dwa, który dostarczy wam trzydzieści godzin nowej zabawy. Mowa o modyfikacji Złote Wrota dwa Serce Bogini. Historia przedstawi losy myśliwego Morisa na wyspie Samoa, który będzie musiał walczyć z pirackim przywódcą Hannibalem. Ta produkcja to czysty profesjonalizm. Mod oferuje trzydzieści godzin zabawy, ponad siedemdziesiąt zadań oraz profesjonalne polskie udźwiękowienie. W finalnym zwiastunie możemy zobaczyć nowe, oryginalnie wyglądające potwory oraz powracających N P C-ów, między innymi Lestera, Miltena czy Gorna. Premiera już dwunastego grudnia, mod będzie dostępny w warsztacie Steam i na Gogu w programie One Click Mod, czyli instalacja to będzie czysta przyjemność. Przy gigantycznych modyfikacjach niestety musimy być gotowi na gigantyczne opóźnienia. Kolejny rok czekania, najbardziej ambitny mod w historii The Elder Scrolls Sky Oblivion zostaje opóźniony. Zobaczmy, co jest już w pełni skończone i dlaczego to jedno miasto spowalnia całą ekipę. Projekt, który przenosi całe T E S cztery Oblivion na silnik Skyrima, nie trafi do nas w tym roku. Główny twórca Rebel Zeiss przeprosił, ale jednocześnie podsumował ogromny postęp. Dobra wiadomość jest taka, że cała mapa świata została już w pełni skończona. Podobnie jest z lochami i większością wnętrz. Gotowe są również prawie wszystkie modele broni, pancerzy i amuletów. Implementacja zadań również idzie bardzo dobrze. Co w takim razie spowalnia projekt? Największym problemem jest cesarskie miasto, które czeka na finalne asety, a także problematyczny navmesh, siatkę, po której poruszają się N P C. Moderzy chcą też wprowadzić nowe systemy, takie jak tworzenie zaklęć czy walkę pod wodą. Sky Oblivion zapowiada się na coś więcej niż tylko remaster. To zbudowana od nowa definicja klasyki Bethesdy. Skoro mowa o klasyce i ambicjach, teraz przejdźmy do newsa o firmie, która miała być gwarantem jakości, ale zaliczyła największą wpadkę w swojej historii. To się nigdy nie wydarzyło. Zobacz, jak nowe D L C do Elden Ring Nightreign stało się najgorzej ocenianym dodatkiem w historii studia FromSoftware.
Gracze mówią wprost o żarcie i asset flipie. Dodatek Forsaken Hollows do roguelike'owego spin-offu Elden Ring wywołał falę negatywnych recenzji na Steamie, osiągając wynik czterdzieści siedem do czterdziestu ośmiu procent pozytywnych opinii. Główny wściekły zarzut? Całkowity brak nowych broni i czarów. Gracze dostali tylko nową mapę, dwóch bossów i dwie nowe postacie. Fani są wściekli, że bronie przypisane do nowych klas są jedynie reskinami podstawowego uzbrojenia, co jest niedopuszczalne w grze typu roguelike, gdzie różnorodność buildów jest kluczowa. Użytkownicy na Steamie wprost określają dodatek jako asset flip, rozszerzenie oparte na ponownym wykorzystaniu istniejących elementów. Mimo że nowa zawartość jest angażująca, gracze uważają, że przy cenie będącej niemal połową bazowej gry, zawartości jest zdecydowanie za mało. Dodatek kosztuje w Polsce siedemdziesiąt złotych i jest to najwyższa cena globalnie ze względu na niekorzystny przelicznik Steam. Zostawmy na chwilę klapy D L C i przenieśmy się do innego A R P G, gdzie twórcy obiecują historyczny wzrost wydajności. Path of Exile dwa dostaje gigantyczną aktualizację. Twórcy obiecują podwojenie wydajności i to posiadacze konsol odczują tę zmianę najbardziej. Nadchodzi aktualizacja zero cztery The Last of Druids, która wprowadza masę nowości. Najważniejsza zmiana techniczna to optymalizacja kodu, dzięki której gra ma lepiej wykorzystywać potencjał procesora. Twórcy obiecali wzrost F P S o co najmniej dwadzieścia pięć procent, ale inny reżyser stwierdził, że w wielu sytuacjach możemy osiągnąć nawet podwojenie wydajności. Zmiana ta jest kluczowa dla PlayStation pięć i Xboxa Series X S, których podzespoły się starzeją. Dzięki lepszemu wykorzystywaniu rdzeni procesora gra powinna działać znacznie płynniej. Ale to nie tylko technika. Największą nowością kontentową jest długo wyczekiwana nowa klasa Druid. Druid wykorzystuje zmianę formy. Można przeobrażać się w szybkiego wilka, powolnego niedźwiedzia oraz latającą wiwernę. Tak samo jak podczas patcha zero trzy, Path of Exile dwa będzie darmowy przez pierwszy weekend po premierze aktualizacji. Przy szybkim tempie Path of Exile idealnie pasuje zapowiedź nowej, dynamicznej strzelanki kooperacyjnej. Twórca kultowego Left four Dead ma nowe wsparcie. Sony Interactive Entertainment wchodzi do akcji i zaopiekuje się nową kooperacyjną strzelanką Mike'a Bootha na P S pięć i P C. Mike Booth, główny projektant Left four Dead, pracuje ze studiem Bad Robot Games nad nową kooperacyjną strzelanką dla czterech graczy. Sony Interactive Entertainment pełni rolę producenta i wydawcy gry. To oznacza, że Sony jest pod ogromnym wrażeniem wizji tego projektu i daje studiu pełne wsparcie, aby zapewnić graczom wyjątkowe, odważne i innowacyjne doświadczenie. Tytuł trafi zarówno na PlayStation pięć, jak i na P C, co wpisuje się w najnowszą strategię Sony. Na razie brakuje konkretnych szczegółów, ale fani gier kooperacyjnych czekają na godnego następcę Left four Dead. Ta współpraca to jasny sygnał.
Sony szuka nowych, silnych marek kooperacyjnych na start nowej generacji. Przechodzimy do gigantycznych, historycznych zapowiedzi. Fani strategii, załóżcie korony i zacznijmy szaleć. Creative Assembly w końcu wraca do korzeni i zapowiada Total War Medieval trzecią część. Zobaczmy, dlaczego ta trójka ma być najbardziej autentyczną rewolucją w historycznych odsłonach serii. Z okazji dwudziestopięciolecia serii ogłoszono nową odsłonę osadzoną w późnym średniowieczu. Ambicje są ogromne. Twórcy chcą, aby Medieval trzy było definitywnym doświadczeniem wojny totalnej. Największa niespodzianka techniczna: Medieval trzy powstaje na zupełnie nowym silniku o nazwie Warcore. Nowy silnik ma umożliwić wydanie Total War'a po raz pierwszy na konsolach PlayStation pięć i Xbox Series X S. Oczywiście to rodzi obawy fanów o potencjalne uproszczenie rozgrywki. Twórcy zapowiedzieli grę rekordowo wcześnie, aby podzielić się postępem i wprowadzać poprawki na bieżąco. W Medieval trzy gracze nie będą tylko odtwarzać historii, ale wpływać na nią w całkowicie nowy sposób. Ma być to najbardziej autentyczny Total War w historii. Creative Assembly ma gorący koniec roku. Na The Game Awards dwa tysiące dwudziestego piątego zapowiedzą jeszcze jedną bardzo ambitną grę z serii Total War. To była mocna zapowiedź, a teraz przechodzimy do newsa, który pokazuje, jak szybko można zabić marzenia. Jedna plotka zabiła cały projekt i studio. Zobaczmy, jak zaledwie po czterdziestu ośmiu godzinach od zapowiedzi nowy spin-off kultowej serii Postal został anulowany, a powodem są oskarżenia o wykorzystywanie generatywnej sztucznej inteligencji. Nowy tytuł Postal Bullet Paradise został niespodziewanie anulowany przez wydawcę Running with Scissors. Powodem była masowa negatywna reakcja społeczności, która podejrzewała, że elementy wizualne powstały z użyciem A I. Wydawca przyznał, że negatywny odbiór spowodował ekstremalne szkody dla marki i reputacji firmy i złamało zaufanie do deweloperów. Deweloper Goonswarm Games kategorycznie odrzucił oskarżenia o wykorzystywaniu A I. Mimo tych zaprzeczeń, w obliczu anulowania projektu i narastającej liczby gróźb oraz ataków, studio zdecydowało się zamknąć działalność. Anulowanie Bullet Paradise to wymowny przykład tego, jak szybko podejrzenia o A I są w stanie zaważyć na przyszłości projektu i zniszczyć cały zespół deweloperski. To już jest poważny precedens w wojnie o A I w branży gier. Zostawmy temat A I i przenieśmy się do ostrego prawnego sporu walki o granice inspiracji. Koniec kopiowania na żywca. Sony zmusiło Tencent do wstrzymania wszelkich testów i promocji ich survivalowej gry Light of Motiram, którą Sony nazwało niewolniczym klonem Horizon. Sony Interactive Entertainment pozwało Tencent, na, zarzucając, że ich gra kopiuje kluczowe elementy wizualne i estetyczne z Horizon Zero Dawn.
Chodzi o rudowłosą łowczynię, plemienny świat i mechaniczne bestie. Sprawa zmierza do kluczowej rozprawy w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Od jej wyniku zależeć będzie los tej gry i granice inspiracji w całej branży. Na mocy porozumienia sądowego Tencent zgodził się na pełne zatrzymanie widoczności Light of Motiram. Chiński gigant zobowiązał się też nie przyspieszać premiery, która została przesunięta na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Linię obrony Tencentu, która twierdzi, że Sony próbuje zmonopolizować ogólne pomysły gatunkowe, Sony nazwało w sądzie bezsensowną. W ramach ustępstw Tencent jeszcze przed ogłoszeniem porozumienia usunął ze strony gry najbardziej kontrowersyjne grafiki, co pokazuje, jak poważnie traktują ryzyko prawne. Ta batalia sądowa pokazuje, jak poważnie Sony traktuje swoją markę i jako jeden z filarów ich portfolio. Od sporów o prawa przechodzimy do absolutnego trzęsienia ziemi w branży rozgrywki i gamingu. To news o puli osiemdziesięciu dwóch miliardów dolarów. Netflix przestaje być tylko streamingiem. Ten gigant właśnie dokonał przejęcia stulecia, kupując Warner Bros. Discovery za osiemdziesiąt dwa przecinek siedem miliarda dolarów. Transakcja obejmuje segment growy Warner Bros., w tym studia odpowiedzialne za Mortal Kombat, Batman Arkham czy Hogwarts Legacy. Netflix staje się właścicielem blockbusterów A A A. Ta wiadomość wstrząsnęła branżą, co Netflix zrobi z tak potężnymi i kultowymi markami growymi. Netflix zyskuje pełną kontrolę nad ogromną biblioteką I P. Harry Potter, Gra o Tron, D C Universe. Według C E O Netflixa celem jest zdefiniowanie kolejnego stulecia storytellingu. Fani na całym świecie zastanawiają się, czy to koniec A A A na stałe kupowanie i początek ery gier w abonamencie Netflixa. Netflix będzie musiał zapłacić karę pięciu miliardów dolarów, jeśli regulatorzy zablokują transakcję, co tylko świadczy o skali ryzyka. Ten ruch ma przyspieszyć rozwój Netflixa na dekady. Myślicie, że poprzedni news był duży? To teraz przejdźmy do największego i najbardziej kontrowersyjnego przejęcia w tym tygodniu, które może zmienić oblicze gier sportowych Battle Royale F P S na całym świecie. Gigant z Arabii Saudyjskiej przejmuje jedną z największych firm w historii gamingu. Dlaczego ten historyczny wykup wyceniony na pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów wywołuje tak ogromną falę kontrowersji w branży? Saudyjski fundusz państwowy P I F jest o krok od przyjęcia dziewięćdziesięciu trzech przecinek cztery procent udziałów w Electronic Arts. W praktyce E A trafi pod niemal wyłączną kontrolę saudyjskiego funduszu. To operacja warta pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów, co czyni ją jedną z największych transakcji w historii gier wideo. Przejęcie właściciela marek jak E A Sports F C, Battlefield czy Apex Legends wzbudza ogromną krytykę. Mówi się o sportswashingu, czyli próbie ocieplania wizerunku kraju. Co ciekawe, analitycy z Wall Street Journal Zwracają uwagę, że tak dominująca rola państwowego funduszu w przyjęciu typu L B O jest nietypowa i podnosi ryzyko związane z zadłużeniem. Na razie nie ma mowy o ingerencji P I F w strategie wydawnicze E A, ale przy tak ogromnym pakiecie udziałów fundusz będzie miał decydujący głos we wszystkich kluczowych sprawach korporacyjnych. Ta transakcja to poważny precedens. Jedna z największych zachodnich firm trafia pod kontrolę autorytarnego systemu. I to by było na tyle w tym migawkowym przeglądzie newsów. Dzięki wielkie za oglądanie, pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć, migawka.